Jeżeli macie coś do skręcenia, no to poczekajcie na koniec programu, bo oni rozkręcą za to każdą imprezę. Blue Cafe razem z nami Dominika Gawenda, Paweł Rurak, Sokal i Nick Sinckler.
Tak jest plan. Tak jest plan.
Ja muszę
Dzień dobry.
Cześć.
Hej, dzień dobry.
Witamy. Cześć.
Przychodzicie, słuchajcie, z kawałkiem, który jest, słyszeliśmy już to na, na próbie, Happy and Free, i musimy wam powiedzieć i państwu zdradzić, że to jest tak wakacyjna piosenka.
Hejka, hejka.
Po prostu buzia się sama cieszy.
Tłumaczyliśmy sobie nawzajem, że ta piosenka ma słońce w sobie.
Taki był zamysł właśnie,
Taki był
To fajnie, że tak to
żeby tak, żeby w
zamysł.
odbieracie. Super.
kontekście tego, co się dzieje na świecie, ta nuta optymizmu była teraz bardzo, jest bardzo potrzebna.
No. Tak.
To jak wy się połączyliście?
Właśnie stawiamy na taki pozytywny przekaz, ale to nie jest w naszym tutaj wydaniu trudne, bo my się z Nickiem <laughs> uwielbiamy, więc chcieliśmy przekazać tą przyjacielską taką atmosferę, która zresztą też panuje w zespole Blue Cafe, ale no nie ma to jak jakiś fajny właśnie kolab, jakiś fajny duet
<laughs> Tak, od razu.
A kto do kogo zadzwonił?
z kimś, kto ma super energię.
Byliśmy na koncertach w Afryce.
My to tak wzajemna miłość jest.
Już wie, wie, to, to jest efekt koncertów w Afryce.
<laughs>
Aha.
Pozdrawiamy Renatkę i, i Basema z Port Galip.
Z Portugalii.
I tam właściwie powstał pomysł na tę piosenkę. W, tam właściwie to wszystko się zadziało.
Czyli afrykańskie brzmienia i rytmy was
Tak, dokładnie tak.
Tak, tak jesteśmy zainspirowani właśnie cyklem koncertów, które zagraliśmy tam właśnie w Portugalii, także jesteśmy, no tak jakby bardzo, bardzo takim fajnym, wakacyjnym, tak jak powiedziałeś,
połączyły.
Stąd teledysk na pustyni, na, sta na statkach i tak dalej.
vibe'ie, tak? Dokładnie.
No i oni, oni po prostu, po, Paweł mówi, że Nick, muszę ci pokazać piosenkę, muszę ci pokazać po prostu muzyka, więc on pokazał, like, i jesteśmy przy ka- siedzimy, kawa, kawa, like, dobrze, i od razu, go, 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 go.
Bardzo szybko to powstało, <laughs>
No naprawdę, bo to było
Znaczy,
naprawdę, no.
naprawdę jakieś pięć minutek.
to jest trochę w stylu odniesienie do Dzieci
Tak.
Aha.
Kwiatów, ale na współcześnie właściwie Give Peace a Chance, John Lennon, Marley i tak dalej. I taki jest zamysł ideowy tej piosenki.
Z tą piosenką wystąpicie, Nick, także w Sopocie. Pierwszy dzień, dziewiętnastego sierpnia, Top of the Top, Sopot Festival.
Bardzo się cieszymy.
Emocje już teraz są?
Bardzo,
Tak, już.
To jest wyjątkowa scena, prawda?
bardzo.
To jest wyjątkowa scena. Tam się czuje energię publiczności, jak się stoi na deskach Opery Leśnej w Sopocie.
Tak. Nie, Opera Leśna jest niesamowita, to
Tak.
No.
fakt.
Mhm.
Ale wystąpicie również oddzielnie?
I fajnie, że jest ten piosenka.
Jak będziecie z tą piosenką, na pewno wystąpicie.
Tak, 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 tak.
Tak, tak, oczywiście.
Mhm.
Z tą, pios- tak.
Ja tylko jestem tam, z nimi jestem piosenka.
Z tą piosenką, z Nickiem Sinclairem, a też zagramy niespodziankę, którą przygotowujemy, ale to dopiero na miejscu.
Ale wasze, słuchajcie, dwudziestopięciolecie?
Okej.
No niesamowite. dwadzieścia pięć lat.
Jezus Maria, ćwierć, ćwierć wieku Blue Cafe.
I chciałem powiedzieć, że właściwie już od, od, od października rusza trasa koncertowa promująca dwudziestopięciolecie Kraków, Poznań, Bydgoszcz i potem więcej.
No, fajnie.
Pamiętacie, co, pamiętacie, co robiliście dwadzieścia pięć lat temu?
Rozkręcamy się. Jezu, dobre pytanie. Co ja robiłam?
No.
A czy ja jeszcze nie byłam w Blue Cafe wtedy?
Kurczę, co ja zrobiłem?
W Blue Cafe chciałam powiedzieć.
Ale już chciałaś być.
Ale już chciałaś być.
Już chciałam. A wiesz, że wiecie, że tak, dlatego, że no pamiętam, że podczas Eurowizji siedziałam wtedy na sofie z rodzicami w moim domu rodzinnym i powiedziałam coś takiego: mamo, tato, zobaczcie, jaki to jest ciekawy zespół. Nie miałam pojęcia, że kilka lat później będę wokalistką tego zespołu. Jest to naprawdę niesamowite.
Czyli uważaj, o czym mówisz i o czym marzysz.
A uważaj, czego, tak, czego sobie życzysz, jak to mówią, ale to w tym wypadku akurat ekstra.
<laughs> Nick, a, Nick, a twoje jakieś projekty muzyczne?
Tak, po prostu ja mieszkam tutaj w Polsce prawie osiemnaście lat i przez osiemnaście lat po prostu robiłem taki, teraz mam taki projekt Nick and Friends i po prostu zapraszam ludzi, które przez tych osiemnaście lat mamy po prostu bardzo fajnie uh, energię razem i ja z moim zespołem po prostu przerabiam ich piosenki po prostu na taki fajnie, nowy, funkowy wydawy.
I też taki twój vibe, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie, więc już Był Natalia Kukulska, już był uh, Kaja, uh, wczoraj miałem uh, występ z Bovską, bo raz w miesiącu po prostu gramy w Warszawie i oczywiście po prostu oni nie, wie, nie wiedzą, ale oni też będą.
Kamila, Kamila wie, Kamila wie.
My jeszcze nie wiemy, ale nasi menedżerowie wiedzą, to jest najważniejsze, ale no
O, Ka Kamil Kawie!
Dobra.
właśnie o to chodzi.
Jedna rzecz, słuchajcie, dzisiaj wieczorem mecz, wielki finał Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Tak.
Team Hiszpania czy Anglia?
Ja.
Jezu, to wiesz co? Ale zrobimy zakłady teraz, tak?
No, no
Będziemy robić.
Tak, bo my dzisiaj e,
to
Dobra.
poprosiliśmy widzów, mamy sondę, zaraz przedstawimy jej wyniki. Kogo wy obstawiacie? Kto wygra dzisiaj?
Hiszpania.
Hiszpania?
Tak jak ja.
Myślę, że Hiszpania.
Hiszpania?
To taki hiszpański klimat.
No tak, ja myślę, że tak, bo, bo
Czy tylko ja tutaj bronię
Team Hiszpania,
Tylko
dumnych synów
wygraliśmy.
Damian jest na tym metrze kwadratowym w tym studiu, który głosował na Anglię.
Albionu?
I chcesz poznać wyniki sondy?
Tak, chciałbym.
Zobaczmy je. Patrz.
dwadzieścia trzy procent Anglia.
Nie jesteś sam. Nie jesteś sam.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
To ci wszyscy Polacy, którzy mieszkają w Anglii. <laughs>
<laughs>